Hej, zostawcie lajka i suba, proszę. I gdzieś tu był taki Among Us, którego mama zrobiła z długopisu 3D. Nie wiem, gdzie on był, ale uwierzcie mi, serio, on był taki fajny. No nieważne.
Zaczynamy filmik!
Jak widać, no właśnie, Mania jest, moja siostra.
Siemano!
Puści chyba tak. I jak widać po tytule dzisiaj, Mania, przestań. No po prostu nie możemy się zaśmiać.
No bo wtedy zaczynamy od początku.
Będą oczywiście śmieszne filmiki. I start.
Czekamy na coś śmiesznego.
Nie. What?
Już chciałam się zaśmiać.
Jak? O nie!
O nie, nie. To. O Boże.
Jak on to?
Widzisz tego czoło?
O, jeszcze. Zaśmiała się. O nie, to się uśmiecha.
Jak?
To ma szczękę. Ktoś włożył temu psowi szczękę.
Jak?
Ile to będzie? A, 10 minut.
Aha.
No, jakoś tak może dziwnie przerwać filmik.
No właśnie.
O nie.
O, papuszki. Będziemy tak mało mówić, bo nie będziemy za dużo mówić, bo wtedy będziemy wam przeszkadzać.
What? Czekajcie, tu jest dźwięk. What? Nie ma dźwięku.
O Boże, to jest głupie. Kotek, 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 kotek.
O nie! Widzisz? Bo one są jakby w taśmie.
Kotek, kotek. Czy ty to <laughs> widzisz?
Jak?
Widzisz?
Jak?
Jak?
Halo?
Halo 3, 2, 0.
Ktoś idzie.
O Boże, jakie to głupie.
Co? Co on zrobił?
Co? Wywalił krzesło? Czy co to było?
O nie, tu będzie Siren Head. Ja to znam. O nie.
O nie. Jakie to złe.
Jak on szybko biega.
No bo on ma duże nogi. Ale ten pies macha ogonem.
No.
O Boże.
Nieźle. O, widzisz ten...
Kotek.
No kot.
O!
Co to jest?
Gumki do włosów.
A.
O Boże.
<laughs> O nie! Nie, zaśmiałem się. Od nowa?
Tak. Jeśli się zaśmiejemy, puszczamy nowa ludzie.
No wiem, wiem.
A nasz pies też uczestniczy.
Mania, Gaja nie uczestniczy. Okej, to już nie jest śmieszne. Szybciej. Się zapadnie. Ale widać, że jest taśmą przyklejony.
Ale to takie oczy.
O nie, to jest ten pies ze szczęką.
Tylko proszę już nie wiesz.
Gołąb, tego jakoś nie widziałem. A, widziałem. <sighs> What? O, to jest to.
Kotek kwadrat, kotek kwadrat, kotek kwadrat, kotek kwadrat. Kotek kwadrat jest śmieszny
O, to jest to. Gdzie ptak leciał.
i trzymają go na smyczy.
No. Ciekawe, czy odpowiednio głośno mówię.
To też było.
O. Ej, ale tam jest widać, że większa szczelina.
No.
Widać. Widać, że tam była w tej zagrodzie psa większa szczelina. A najlepiej wywalić to.
No.
O nie.
Siren Head.
No. On w ogóle mały. Siren Head jest chyba większy.
No. Machanie ogonkami.
Nie, gdyby ktoś to dotknął. To jest niebezpieczne. Nie, to jest to. Ja nie mogę klaskać, bo ja tablet trzymam. O nie, to jest to coś.
Kotek, kotek, gumki.
To z gumkami.
Do włosów. Mam nadzieję, że nikt już ich nie używa.
No. Tak nie wolno ładować cementów. To jest lekcja ważna.
Coś nowego? Chyba tak.
Tak, tak, tak. Judith, nie żyjesz.
A.
O nie, prawie się zaśmiałam. Dlatego nie wolno nigdy szybko biec. I trzeba zostawić łapkę w górę.
Tak. Bo jak nie pies nas...
To Gaja was zje.
Tak. My się śmialiśmy tylko, że Gajunie.
Ała! Ale ktoś dostał w kamerę. W telefon chyba raczej.
Bo to jest pijany człowiek.
What? Czemu ona pluje na auta? Teraz kogoś opluje. A to co?
<laughs>
Jakiś pan.
No pan.
Okularnik. O nie!
What?
To jest jakaś gra.
No tak, no nie. No widać, że to jest gra.
Ale ktoś może nie wiedzieć.
A kto?
Nie wiem. Ślepy człowiek.
O nie, i kiedy on to otworzył. Właśnie. To znaczy on tego nie otworzył.
Mój Boże. Halo, koteczku.
Kotek. Może to pies.
Kotek. Mi wygląda na kotek.
Mnie nie było w ogóle w te dni, dlatego że w ten wtorek, poniedziałek i... Nie no. Wtorek, poniedziałek po prostu jakoś mi się nie chciało, a w tamte dni po prostu byłem chory. I wiecie. Nie.